Szóstą niedzielę po Wielkiej Nocy, niedzielę Exaudi, wsłuchajmy się w Słowo Boże, które Kościół dzisiaj daje nam do rozważania. To słowo czytam zapisane w Ewangelii Świętego Jana w siódmym rozdziale, wiersze od trzydziestego siódmego po trzydziesty dziewiąty. W ostatnim zaś, najważniejszym dniu święta, Jezus stanął i zawołał: Jeśli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i niech pije. Kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy uwierzyli w niego. Duch bowiem dotychczas nie był dany, gdyż Jezus nie został jeszcze uwielbiony. A my, Panie Boże, prosimy, abyś pobłogosławił ten zasiew Twojego słowa. Mów do nas, bo Twoje słowo jest odwieczną prawdą. Amen. Tak jak mówiłem na początku przy powitaniu, dzisiejsza niedziela, niedziela Exaudi, wpisana jest pomiędzy dwa bardzo ważne święta kościelne. To, co obchodziliśmy w miniony czwartek, święto Wniebowstąpienia Pańskiego i święto, które jest przed nami, którego też już zapowiedź mamy w tym dzisiejszym tekście, święto Zesłania Ducha Świętego. Oczywiście w jakiś sposób mamy problem z tymi świętami. Święto Wniebowstąpienia Pańskiego, wypadające zawsze czterdzieści dni po zmartwychwstaniu Chrystusa, wypada w dzień roboczy, w czwartek. W Polsce to nie jest dzień wolny od pracy, a więc w jakiś sposób gdzieś to święto w naszej świadomości jest zepchnięte na margines, chociaż nie wiem, czy to wysłyszeliście, ale zawsze, ilekroć zmawiamy wyznanie wiary, to w naszym wyznaniu wiary też wyznajemy, że wierzymy, że Chrystus został wzięty do nieba. A dzisiaj pomiędzy tymi dwoma wielkimi świętami chrześcijańskimi obchodzimy niedzielę, która łączy te dwa wydarzenia, wniebowstąpienie i zesłanie Ducha Świętego. I dzisiaj sięgamy do tekstu z Ewangelii Świętego Jana, który to tekst zatytułowany jest Strumienie wody żywej. Tak nosi, taką nazwę nosi ta dzisiejsza perykopa.
I domyślam się, że już większość z nas ma dość wody. Myślę, że zwłaszcza mieszkańcy południowej Polski, ale chyba wszyscy odczuwamy, no, że ta wiosna tegoroczna jest inna, niż byśmy sobie tego życzyli. Bardziej chłodna, jest bardziej zimno, no i dużo deszczów. Dzisiaj też całą noc w Łodzi padał deszcz. Jednak to, że ta wiosna jest wyjątkowa, nie zmienia faktu, że jednak tu w naszej części Europy mamy problemy z wodą, a już zwłaszcza my, mieszkańcy centralnej Polski, ziemi łódzkiej. Są takie badania, które mówią, że w przeciągu najbliższych czterdziestu lat ten obszar ziemi łódzkiej będzie coraz bardziej pustynniał. Ta, ta, ta nasza ziemia stanie się pustynią. Na to wpływ ma wiele czynników, między innymi kopalnie odkrywkowe, ale też ta suma opadów jednak mimo wszystko nie rośnie. I moi drodzy, jeżeli tak dalej będzie to postępowało, to najprawdopodobniej nie będziemy mieli za kilka lat najmniejszych problemów ze zrozumieniem dzisiejszego tekstu. Bo Jezus te słowa o strumieniach żywej wody mówi do ludzi, którzy w swojej codzienności na każdym kroku odczuwali deficyty wody. Zwłaszcza jeżeli Jezus mówił do mieszkańców, którzy zamieszkują ten obszar pomiędzy Jerozolimą a Jerychem. Tam jest pustynia, tam woda to jest coś niezwykle cennego, to jest coś, czego każdego dnia po prostu brakuje. A Jezus właśnie posługuje się tymi obrazami, tymi sformułowaniami, bo doskonale wie, że przemawiając w ten sposób trafi do człowieka. Generalnie czytając Boże Słowo, to widzimy, że problem wody bardzo często się powtarza. Chociażby Izraelici, którzy wyszli z Egiptu, czterdzieści lat chodzą po pustyni, no tam przecież na pustyni doskwiera im brak wody. A jednak dzięki Bożemu błogosławieństwu na środku pustyni ze skały tryska zdrowa, żywa woda, która zaspokaja pragnienie. Czy w Biblii mamy również często pokazane obrazy studni. Studni, które odgrywały bardzo ważną rolę. Oczywiście studnia może być sucha i studnia może być napełniona wodą. Studnia sucha to historia Józefa, którego bracia, gdy się zdenerwowali, wrzucili do wyschniętej studni. Co jest symbolem, czym, jakim, co symbolizuje wyschnięta studnia? No brak życia.
Pustkę, śmierć. Tam jest tylko proch, pył. Nie da się tam przetrwać. A z drugiej strony mamy studnię Jakubową w Samarii. Jezus tam przecież spotyka się z kobietą, z Samarytanką i tam rozpoczyna się fantastyczny dialog. Właśnie studnia, woda była pretekstem do tego, żeby dotknąć bardzo ważnego tematu, który dotyczył właśnie tej kobiety. O tym czytamy trzy rozdziały wcześniej, również w Ewangelii Świętego Jana, w czwartym rozdziale. Ja przytoczę tylko jeden wiersz. Jezus mówi: kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nigdy więcej nie będzie pragnął, ale woda, którą mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. A jeszcze wcześniej, bo przypomnę, dzisiaj rozważamy siódmy rozdział, a w tej samej Ewangelii na samym początku, jako pierwszy cud, którego Jezus dokonuje, jest zamiana, uwaga, wody w wino w Kanie Galilejskiej. A więc widzimy, jak ten motyw wody nieustannie pojawia się w zwiastowaniu Jezusa Chrystusa na poszczególnych stronicach Pisma Świętego. Jak to było ważne, jaka świadomość ówczesnych ludzi była, jak ważnym, cen, jak ważną, cenną jest zdrowa, żywa, bieżąca woda. No bo bez wody umieramy. Dłużej wytrzymamy bez jedzenia, ale bez wody bardzo szybko następują nieodwracalne zmiany w naszym organizmie, które prowadzą nieuchronnie do śmierci. Zdrowa woda przynosi ulgę, gasi pragnienie, przynosi zdrowie. Przeciwieństwem zdrowej wody jest woda nieświeża. No przecież nikt z nas nie pije wody z kałuży. A też doskonale wiemy, co dzieje się z wodą, która jest pozostawiona na dłużej w jakiejś cysternie. Tam też zachodzą pewne procesy, które sprawiają, że ta woda śmierdzi, jest niezdatna do picia, wręcz może zatruć, bardzo źle wpłynąć na nasze zdrowie. Jeżeli czerpiemy w naszym życiu z dobrego źródła, to jesteśmy zdrowi, to jesteśmy dobrze nawodnieni. To, moi drodzy, doskonale widać po naszej skórze. Skóra nawodniona jest jędrna, ma piękny kolor, a sucha skóra jest pomarszczona, łuszczy się, Stąd chyba w domu każdej pani, a nie tylko pani, znajdziemy różnego rodzaju kremi, kremy nawilżające, bo wiemy, jak woda jest potrzebna nam, naszemu organizmowi, naszej skórze, jaki ma wpływ na nasz wygląd, na nasze samopoczucie. I dokładnie ten sam mechanizm dotyczy naszego wnętrza. Jezus ten, tę zależność odnosi do naszej duchowości. Gdy jesteśmy nawodnieni dobrym źródłem, to widać, jesteśmy radośni, jesteśmy weseli, jesteśmy życzliwi, żyjemy miłością. Gdy brak nam tej żywej wody, to jesteśmy smutni, bez sił, zniechęceni, bez energii, bez motywacji do działania. Więc zadajmy sobie dzisiaj pytanie w szóstą niedzielę po Wielkiej Nocy, z jakiego źródła czerpiemy? Z jakiego źródła chcemy pić wodę? Jezus mówi, kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Strumienie żywej wody popłyną z jego wnętrza. Ciało potrzebuje wody, aby nie wyschło, ale wiara też potrzebuje wody. Wiara potrzebuje wody, którym jest duch, aby nie zamarzła w pobożnej prawości, czy w klerykalnej biurokracji lub w jakichś nieskończenie długich dyskusjach dotyczących tak naprawdę mało istotnych spraw, które nic nie wnoszą, nawet jeżeli z pozoru wyglądają na ważne i poważne. Potrzebujemy ducha, którego w tym fragmencie krótkim Ewangelii zapowiada Jezus, by nie siedzieć wygodnie na kanapie i się nie ruszać, ale by działać, by kochać, by wyjść na zewnątrz. To jest to źródło, które z nas ma wypływać, które jest możliwe wtedy, gdy w nas jest duch. Dlatego Jezus dzisiaj zachęca, bądź dobrze nawodniony, a to będzie widać na zewnątrz, w twoich postawach, w tym, kim jesteś. To będzie widać, skąd czerpiesz, z jakiego źródła pijesz, czym się karmisz na co dzień. Jakim jesteś źródłem wody dla innych? Bo jeżeli czerpiemy ze źródła, to też sami stajemy się źródłem. Jakim źródłem wody my jesteśmy dla innych? Czy w spotkaniu z Tobą ludzie czują właśnie świeżość, energię, radość, czy wręcz przeciwnie, gdy Cię spotykają, to wszystkie, wszystkiego się odechciewa. Są zniechęceni. W spotkaniu z Tobą mają podcięte skrzydła Brak sił i brak energii. Jakim jesteś ty, jakim jestem ja źródłem wody? Potrzebujemy działania ożywczego ducha. Potrzebujemy modlitwy, bo ona bardzo pomaga. Duch. Duch stwarza otwartość i siłę, budzi wierzących ze wszystkich form ołowianego duchowego zmęczenia. Jeżeli właśnie czujesz takie duchowe zmęczenie, ciężary, które są na tobie, taki ołów, który nie pozwala ci rozwinąć twoich skrzydeł, to znaczy, że źródło, z którego czerpiesz, nie jest wodą żywą. Może jest wodą zatrutą, może jest wodą zepsutą, nieświeżą. Jak się czujesz duchowo? Ostatnie miesiące pandemii spowodowały zmęczenie, spowodowały samotność dla wielu. Generalnie ten czas minionego roku to nie był czas energii, to nie był czas nowych sił, nowych możliwości, nowych projektów, które moglibyśmy i chcielibyśmy rozwijać. Wszyscy, wszyscy w jakiś sposób przez to doświadczenie jesteśmy wyschnięci. Ale moi drodzy, ten stan rzeczy nie potrwa długo. Potrzebujemy otwartości, by dać się zaskoczyć i zmotywować. Musimy otworzyć się na działanie Ducha Świętego. Moi drodzy, mamy tydzień do świąt zesłania Ducha Świętego. Pomyślmy nad tym, w jaki sposób otworzyć się na dary Ducha Świętego, by to Jego działanie było widać w naszym życiu, w naszym kościele, w naszej parafii. Poprzez naszą wiarę, żebyśmy stali się źródłem czystej, zdrowej, życiodajnej wody również dla innych. Dajmy się zaskoczyć, dajmy się zmotywować, bo potrzebujemy, wszyscy to widzimy, że potrzebujemy nowych pomysłów, że powrotu do przeszłości nie ma. Mówimy o tym nieustannie od świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Dajmy się zaskoczyć. Dajmy się duchowi popchnąć do nowego otwarcia, byśmy zaczerpnęli nowej energii, by nasze baterie, które są już wyczerpane, znowu zostały duchowo naładowane. Byśmy w tej nowej rzeczywistości potrafili, chcieli być świadkami Jezusa Chrystusa wobec tych, którzy są już bardzo wyschnięci i pragną, pragną zdrowej, czystej wody.
Jezus w tym krótkim fragmencie, w tych trzech wierszach dzisiejszej Ewangelii zapowiada przyjście Ducha Świętego. To On chce dać nam zastrzyk energii, wiary, motywacji, nadziei. Dlatego otwórzmy się, nie zamykajmy się na to działanie Ducha Świętego, który jest ożywczy, który, który podnosi, który motywuje i daje nowe siły. A dzisiejszą Ewangelię, jeżeli coś z niej chcecie zapamiętać i wnieść w ten nowy, dzisiaj rozpoczynający się tydzień, to zapamiętajcie, że Duch to jasność, odwaga i zaskoczenie. O ile z jasnością i z odwagą to nie mamy problemu, to czy jesteśmy gotowi na zaskoczenie? Czy pozwolimy się zaskoczyć Duchowi Świętemu, który będzie chciał zadziałać zupełnie inaczej niż myśmy do tej pory działali? Czy jesteśmy gotowi wyjść z tych schematów, z tych utartych torów, dróg, ścieżek, po których od wielu lat chodzimy? Czy ciągle tęsknimy za nimi? Czy może damy się zaskoczyć Duchowi, by nas porwał i popchnął na nowe tory i by dał nam nowe możliwości, by dał nam napić się ze zdrowego, żywego źródła żywej wody. Daj się zaskoczyć. Daj się wyrwać z utartych schematów, w których żyjesz. Niech wypływa z ciebie zdrowa, żywa, ożywcza woda, a wtedy odnajdziesz życie, radość, miłość, uśmiech, motywację, by powstać do każdego kolejnego dnia w mocy Ducha Świętego. Amen. Módlmy się. Panie Boże, Ty dzisiaj nas tym słowem motywujesz, budzisz nas. Potrzebujemy właśnie tego, byś Ty nas popchnął do działania. Woda działa na nasze wnętrze, ona nas ożywia, odżywia, ale też dobrze wiemy, że działa na nasze, na naszą fizyczność, na to, co zewnętrzne, że często po przebudzeniu, oprócz dobrej kawy, potrzebujemy też ożywczego prysznica, który da nam potencjał energii do nowego dnia. I tego potrzebujemy w naszym przeżywaniu wiary, tego, co jest ożywcze, tego, co daje energię, co daje nowe możliwości, nowe perspektywy. Dlatego prosimy Cię, Panie Boże, o to, abyśmy nie blokowali się na działanie Twojego Ducha, ale otwierali się i dali się zaskoczyć tym, co Ty dla nas przygotowujesz, tym, do czego Ty chcesz nas prowadzić. I o to Cię prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa, w mocy Ducha Świętego. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niech strzeże naszych serc i naszych myśli w Chrystusie Jezusie Panu naszym, ku żywotowi wiecznemu. Amen.